I gonitwa się rozpoczęła. Blizbor wychodzi na front tuż po starcie. Nie najlepiej wystartowały Clyde i Coming Through. Troszkę także został między takimi grupkami, które się wytworzyły, Emiliano Zapata. Jenny zmienia Blizbora na prowadzeniu. Jenny, Blizbor, Emiliano Zapata, Clyde i Coming Through. dziewięćset metrów do celownika. Jenny of Success przed Blizborem, Emiliano Zapatą, który idzie bardzo lekko. Dołączył do niego Clyde, ostatni jest Coming Through. I to jest sześćset metrów do celownika i za chwilę konie wyjdą na prostą finiszową. Jenny pierwsza, ogląda się jeździec, przy kanacie przechodzi Emiliano. Bardzo ładnie galopuje, polem rusza się żwawo Clyde. Jenny of Success, Emiliano, Clyde i to jest dwieście pięćdziesiąt metrów do celownika. Jenny of Success urwała się rywalom po bardzo mocnym tempie, ona to tempo wytrzymuje. Drugi jest Emiliano w tej chwili, bardzo ładnie finiszuje Coming Through. I w celowniku dowolna wygrana Jenny of Success.